Polscy rolnicy oskarżeni o lobbying antyukraiński. Nie ma mniejszości do zablokowania umowy z krajami Mercosur. Wieś daje jasne wytyczne Karolowi Nawrockiemu. Kolejny apel do Huberta Ojdany o badanie pola. Zanim zaczniemy, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Na portalu Radio Liberty pojawił się artykuł zatytułowany Lobby rolnicze Unii Europejskiej wywiera presję na Ukrainę w sprawie umowy handlowej. Według dziennikarzy zaktualizowana umowa handlowa między Unią Europejską a Ukrainą zwiastuje złe wieści dla Kijowa. Jak piszą, świadczy o sile lobby rolnego bloku i jest złowieszczym sygnałem, jak trudne będzie dla ogarniętego wojną kraju uzyskanie członkostwa w Unii. Artykuł winą za brak odpowiedniego otwarcia rynku obarcza polskich rolników. Jak możemy przeczytać, biorąc pod uwagę silne wpływy polityczne sektora rolniczego w Polsce, na Węgrzech i w Rumunii, Komisja Europejska była zmuszona zmienić ATM-y i wprowadzić środki ochronne w celu ograniczenia importu niektórych produktów z Ukrainy po osiągnięciu określonych progów. Hamulec, który w ostatnim czasie był już wielokrotnie uruchamiany. Działania europejskich rolników są nazwane jako polityczna siła lobby rolniczego. Jak napisano, w tej nowej umowie handlowej po raz kolejny ujawnia się polityczna siła lobby rolniczego Unii w Brukseli. W zaktualizowanej propozycji Unii znajduje się wzmianka o zebraniu przez Komisję Europejską opinii interesariuszy na temat liberalizacji handlu z Ukrainą. Choć w dokumencie nie ujawniono tożsamości respondentów, większość uwag pochodziła od stowarzyszeń i przedsiębiorstw. W dokumencie zauważono, że większość uwag od podmiotów z sektora rolno-spożywczego Unii Europejskiej postulowała niewielkie lub umiarkowane zwiększenie dostępu do rynku dla importu z Ukrainy, podkreślając zakłócenia, których doświadczyli, gdy import mógł swobodnie wjeżdżać na podstawie ATM. Podczas gdy Kijów chciał, aby zaktualizowana umowa o pogłębionym i kompleksowym wolnym handlu była jak najbliższa realizacji planu, argumentując, że pełny powrót do starej umowy mógłby kosztować Ukrainę 3 miliardy euro, wydaje się, że po raz kolejny wygrali rolnicy z Unii Europejskiej. Artykuł pokazuje, że umowa jest dobra dla Ukrainy, ale nie taka, jaką chcieli dostać. Jak napisali autorzy, mówiąc wprost, umowa jest korzystniejsza dla Kijowa niż pierwotna wersja z 2016 roku, ponieważ Ukraina zapewnia sobie pełny dostęp do rynku Unii dla eksportu takich produktów jak grzyby, sok winogronowy, przetwory mleczne, jogurty i kefiry. Główne ukraińskie produkty eksportowe, takie jak cukier, drób, jaja, pszenica, kukurydza i miód, mogą być również eksportowane do Unii w ramach większych kwot niż w 2016 roku, ale nie dwu, a nawet pięciokrotnego wzrostu, o który zabiegał Kijów. Kwoty na większość produktów mięsnych, takich jak wołowina, wieprzowina i jagnięcina, zostały utrzymane, co jest stratą dla Ukrainy, która straci dodatkowe dochody, ale korzyścią dla unijnych rolników obawiających się zwiększonej konkurencji. Autor artykułu zauważa także, że umowa jest również nieco bardziej restrykcyjna dla Ukrainy, ponieważ usprawnia proces wstrzymywania ukraińskiego importu.
Wcześniej grupa krajów mogła pociągnąć za spust i zażądać tymczasowego wstrzymania importu w przypadku nagłego wzrostu. Teraz wystarczy, że jeden kraj powiadomi Komisję Europejską. Być może największym ustępstwem Ukrainy jest zobowiązanie do stopniowego dostosowywania się do różnych unijnych standardów żywnościowych i sanitarnych. Proces ten rozpocznie się w tym roku, a Kijów będzie zobowiązany do corocznego raportowania o wprowadzanych przepisach. Pełne wdrożenie wszystkich unijnych przepisów i regulacji spodziewane jest do końca 2028 roku. Co ciekawe, w artykule na końcu możemy przeczytać, że wdrożenie tych reform będzie kosztowne, a koszty prawdopodobnie poniosą ukraińscy rolnicy. Biorąc pod uwagę, że Ukraina nie będzie jeszcze miała pełnego dostępu do rynku Unii Europejskiej, ani nie skorzysta z unijnych funduszy rolnych, reformy będą trudniejsze do sprzedania ukraińskiemu sektorowi rolniczemu. Prawda jednak jest taka, że to nie ukraińscy rolnicy poniosą koszty, tylko ogromne zagraniczne holdingi, które operują na Ukrainie. Choć ziemia na Ukrainie formalnie należy do Ukraińców, to kapitał zagraniczny, głównie z USA, Unii Europejskiej i krajów Zatoki, kontrolują znaczne obszary, często przez dzierżawę lub lokalne spółki. Więc nie zdziwmy się, jak za przystosowanie ukraińskiego rynku rolnego zapłaci właśnie Unia Europejska. Tutaj warto mówić nie o lobbingu unijnych rolników, którzy walczą o nasze krajowe rynki, tylko o lobbingu wielkich korporacji, które mają bezpośredni wpływ na Komisję Europejską czy światowe media i zaplanują to w taki sposób, żebyśmy my sami zapłacili za rozwój ich interesów. Problemy z Ukrainą są takie, że każdy z nas wie, jak duża odpowiedzialność związana z pomocą i zatrzymaniem Rosji ciąży na Polakach, jednak Ukraińcy często wykorzystują system jak tylko się da, bez mrugnięcia okiem. O tym, jak można uszczelnić system, opowiedział Ryszard Wilk.
Obecnie na sali plenarnej, a w zasadzie to chwileczkę temu było dyskutowane przedłużenie specustawy mającej na celu pomoc obywatelom Ukrainy. Ta specustawa mówi nam o tym, że między innymi obywatele Ukrainy mogą u nas przyjeżdżać i wyjeżdżać w ruchu bezwizowym, czyli nie ma żadnej kontroli. I my zwracaliśmy uwagę na wiele kontrowersji, które łączą się z tą specustawą. Jedną z tych kontrowersji jest dostęp do bezpłatnej opieki zdrowotnej w Polsce, bo jak to wygląda? Każdy Polak wie o tym, że musi mieć podstawę do ubezpieczenia, czyli musi mieć płacone składki, czyli musi być zatrudniony na umowie o pracę, zleceniu, mieć własną działalność gospodarczą lub musi być zarejestrowany w urzędzie pracy. Jeżeli nie jest ubezpieczony, no to wtedy, gdyby, nie daj Boże, mu się coś stało, to dostanie z szpitala po prostu fakturę. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy, to oni wystarczy, że mają status UKR, czyli Ukrainiec przyjeżdża do Polski, nadano mu numer PESEL, ma status UKR i nie musi pracować, żeby móc bezpłatnie korzystać z ochrony zdrowia. I problemy są dwa. Pierwszy to jest taki, że jest nierówne traktowanie Polaków i Ukraińców, bo ci muszą płacić składki, żeby korzystać z ochrony zdrowia, a ci drudzy nie. I to pogłębia zapaść w ochronie zdrowia, bo przybywa nam klientów, w cudzysłowie, a nie dokładają się, nie partycypują w tych kosztach. A druga sprawa, na którą zwracamy uwagę, to jest turystyka zasiłkowa, czyli jest podejrzenie, że wielu obywateli Ukrainy przyjeżdża tylko i wyłącznie po to, żeby u nas korzystać z bezpłatnego dostępu do ochrony zdrowia lub wykupywać leki refundowane.
W zeszłym roku mieliśmy głosowanie nad przedłużeniem tej ustawy, złożyliśmy odpowiednią poprawkę, która eliminowała właśnie ten zapis o tym, że obywatele Ukrainy mogą mieć bezpłatny dostęp do ochrony zdrowia bez płacenia składek. I wtedy ta poprawka nam nie przeszła, teraz będziemy ją składać po raz kolejny. Bo co jest bardzo ważne, przy dyskusji na sali plenarnej, której się przysłuchiwałem, posłowie Koalicji Obywatelskiej cały czas podnoszą, że obywatele u nas, ukraińscy, prawie wszyscy pracują. I ciężko się z tym nie zgodzić, bo faktycznie wielu Ukraińców pracuje, ale skoro tak, to dlaczego nie usuniemy tego zapisu? Bo jeżeli oni pracują, to po usunięciu tego zapisu nie będzie dla nich żadnej szkody, a wyeliminujemy przynajmniej to podejrzenie na temat tego, że wielu obywateli przyjeżdża tylko i wyłącznie po to, żeby na przykład wyleczyć zęba, skorzystać z opieki onkologicznej, pediatrycznej, jakiejkolwiek innej i wracają do siebie na Ukrainę. Profesor Zapałowski przytoczył tutaj dane, gdzie w jednym roku średnio nawet osoby, które nie są zaangażowane w konflikt, czyli nie mężczyźni, ale kobiety, pięciokrotnie przekraczają granice Polski i Ukrainy. Więc nie wiadomo, czy właśnie to nie jest jedna z takich danych, która powinna wzbudzić wątpliwości u naszych ministrów, żeby się sprawie bardziej przyjrzeć. Natomiast do meritum naszym rozwiązaniem jest to, że skoro Ukraińcy tutaj przyjeżdżają po to, żeby pracować i się utrzymywać, a tak prawdopodobnie jest w większości, usuwamy możliwość bezpłatnego dostępu do ochrony zdrowia. Widzimy, że kolejki cały czas w NFZ-cie rosną, polscy obywatele mają coraz większy kłopot, żeby się dostać do lekarza specjalisty, więc jeżeli tutaj ten problem jest, a nie widać go, bo nikt go nie chce pokazać, to on potęguje to, że Polacy mają coraz większy problem. Więc nie widzimy naprawdę powodu, żeby polski podatnik utrzymywał na swoich barkach ciężar leczenia innego narodu.
Minister rolnictwa Stefan Krajewski przyznał, że Polska nie dysponuje obecnie tak zwaną mniejszością blokującą, czyli grupą państw członkowskich Unii zdolną do zablokowania kontrowersyjnej umowy handlowej między Unią Europejską a krajami Mercosuru. Jego zdaniem odpowiedzialność za tę sytuację ponosi poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości, który, jak twierdzi, nie wykorzystał szansy na zablokowanie porozumienia podczas polskiej prezydencji w Radzie Unii. Były minister rolnictwa Robert Telus odrzucił zarzuty i wskazał, że to obecna koalicja rządząca nie podjęła skutecznych działań, aby zatrzymać negocjacje nad umową, która według wielu ekspertów może zaszkodzić polskiemu rolnictwu. Jeszcze przed wyborami prezydenckimi obecna koalicja deklarowała zdecydowany sprzeciw wobec porozumienia z Mercosurem. Po wyborach stanowisko zaczęło się jednak zmieniać. Najpierw poseł Adam Szłapka podpisał z francuskim ministrem deklarację popierającą umowę, pod warunkiem jej uzupełnienia. Teraz minister Krajewski przyznał, że Polska nie ma dziś wystarczającego wsparcia innych państw członkowskich, by skutecznie zablokować jej przyjęcie. Nie mogę dziś jednoznacznie stwierdzić, czy umowa handlowa Unii z krajami Mercosuru wejdzie w życie, powiedział minister rolnictwa Stefan Krajewski.
Zapowiedział jednak intensyfikację działań dyplomatycznych w sierpniu, których celem będzie zbudowanie koalicji państw sprzeciwiających się porozumieniu. Jak zaznaczył, decyzja w tej sprawie nie leży wyłącznie w jego gestii. W dniu zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej rolnicy zrzeszeni w oddolnym ogólnopolskim proteście rolników wystosowali zdecydowany apel: nie czas na deklaracje, czas na działanie. Z szacunkiem wobec nowo wybranego prezydenta, ale bez złudzeń, przedstawili listę postulatów, podkreślając konieczność obrony suwerenności żywnościowej, sprzeciwu wobec Zielonego Ładu oraz wsparcia dla polskiej wsi. 6 sierpnia stał się nie tylko dniem symbolicznego przekazania władzy, ale również momentem wyraźnego głosu środowiska rolniczego. W emocjonalnym, lecz konkretnym oświadczeniu protestujący rolnicy wyrazili gotowość do dialogu, zaznaczając jednak, że oczekują realnych działań ze strony nowej głowy państwa, a nie kolejnych obietnic. Nie wszyscy w środowisku rolniczym popierali ten wybór. Różnimy się, mamy swoje opinie i doświadczenia, ale dziś nie czas na rozliczenia, dziś czas na działanie, podkreślają w swoim oświadczeniu. Polska wieś nie potrzebuje PR-u, potrzebuje realnej troski i skutecznej ochrony, podkreślają autorzy apelu. Deklarują udzielenie nowemu prezydentowi kredytu zaufania, ale zaznaczają jednocześnie, że nie zamierzają rezygnować z czujności. Będziemy patrzeć władzy na ręce, bo ziemia, praca i przyszłość naszych rodzin nie są przedmiotem kompromisów, piszą. Końcówka apelu stanowi mocny i jednoznaczny sygnał. Środowiska rolnicze nie wycofują się z walki o swoje prawa, nawet w dniu zaprzysiężenia nowego prezydenta. Rolnicy nie milczą, rolnicy pamiętają, rolnicy czekają na działanie. Mariusz z Londynu po raz kolejny zwrócił się do Huberta Ojdany i zaapelował o badanie pola.
Szczęść Boże, kochani. Na temat rolników. To już jest część trzecia i ostatnia. I tak mam nadzieję, że to będzie króciutkie. Bo po tych moich filmach tam paru rolników tam się ze mnie wyśmiewa i robią sobie jaja. Pan GR Ojdana, do ciebie to mówię. Przejrzałem twoje filmy. Szacunek mam dla ciebie, że jesteś z Podlasia. Ja naprawdę mam szacunek dla ludzi z Podlasia. Mądry to ty nie jesteś, bo jeżeli byś był mądry, to byś na pewno już dawno był przy Krzysztofie Tołwińskim formacji Front, a nie brał jakichś z dupy ministrów na kombajn. Jakbyś słuchał Krzysztofa Tołwińskiego, to może ci byłoby lepiej w życiu. A tak to musisz kombinować. I nie naśmiewaj się ze mnie, bo teraz zrobimy taki challenge. Ja mieszkam na Dolnym Śląsku, jutro lecę do Polski. Na Podlasie jest trochę daleko, ale jeżeli mógłbym przy okazji odwiedzić Krzysztofa Tołwińskiego, to się wybiorę. Zróbmy taki challenge. Zrobisz, nie wiem, czy ty jesteś żonaty, czy nie. Najlepiej byłoby dziecko, bo to jest takie bardziej opinia tak się tym podnieca, jak jest dziecko, niż dorosła osoba, nie? Bo tam stary, tak jak ty głupi, to tam możesz do piachu iść.
Jak masz jakieś dziecko, jeżeli masz dziecko, zrób mu badanie w laboratorium ALAB na zawartość glifosatu. Ja ci oddam za te badanie, ja ci oddam za te badanie pieniądze. Pod warunkiem, że jeżeli masz wynik 0,0, nie ma zawartości glifosatu w moczu twojego dziecka. Jeżeli nie masz dziecka, to nawet może być najbliższego sąsiada obok ciebie. Albo dobra, nawet i ciebie. Zrób badanie siebie lub jakiegoś członka rodziny. Ja za nie zapłacę i jeżeli, o ile masz wynik 0,0, o ile nie masz tego herbicydu glifosatu w swoim organizmie. A jeżeli masz, to wpłacisz na onkologię 5000 złotych. Ok? Idziesz na to? Będziesz się śmiał ze mnie dalej? Człowieku, lepiej jest milczeć. Tak już jest świat zrobiony, że musicie pryskać. I lepiej schylić głowę, a nie udawać, że ja pieprzę głupoty i to jest nic strasznego, co wy robicie. Zrób badanie w laboratorium ALAB. Ja tam pokażę wam zdjęcie mojej córki. 2,6 menograma glifosatu w moczu. To nie jest śmieszne, człowieku. To nie jest śmieszne. I radzę ci, skoro jesteś z Podlasia, pojechać do Krzysztofa. Nie wiem, czy się znacie, czy nie. Podlasie jest duże i piękne, ale przyłączyć się do niego, do partii i działać razem z nim, to może w końcu coś dobrego osiągniecie. Bo uwierzcie mi, nie ma dla mnie mądrzejszego rolnika, jakim jest Krzysztof Tołwiński. Nie ma. Tylko o dziwo wszyscy rolnicy się go boją, bo mówi prosto z mostu, jak jest. Także ja cię zablokowałem na Facebooku, bo nie wiedziałem, kto ty jesteś, a widzę, że taki jakiś tam rolnik z ciebie. Ja cię odblokuję, możesz tam mi pisać śmieszne rzeczy, jak chcesz. Ale jutro wylatuję do Polski. Daję ci tydzień czasu na zrobienie badań. Jedź do Białegostoku, czy tam gdzieś, do laboratorium ALAB i zrób. Słuchajcie, kochani, kiedyś te badanie kosztowało 120 zł. Jak już to Bustowski nagłośnił, to żeby ludzie po prostu przestali o tym gadać, rząd to zrobił, podnieśli cenę do chyba 500. Tak, żeby ludzi nie było stać, żeby nie szli, nie badali się, żeby nie widzieli, co jedzą i dlaczego ich dzieci mają raka. Ja nie mówię, że to jest tylko przez zboże, które wy siejecie, ale to jest też i przyczyna. Ja wiem, że pełno jest innego jedzenia, ale tak samo i to zboże, ta chemia. Bo ten glifosat to jest w większej mierze pochodzi z tej soi. Co się śmiałeś, że soja jest odporna na glifosat. Tak, jest odporna na glifosat. Obejrzyj sobie materiały, które zostały nakręcone w Argentynie. Także daję ci, gościu, tydzień czasu. Dzisiaj jest poniedziałek. Do przyszłego poniedziałku zrób sobie ten test. Ja za niego zapłacę. Wyślij mi rachunek, ja za niego zapłacę. Jak tam jakiś jest rolnik, który też się ze mnie śmieje, umówmy się na pięciu mnie stać. 5 razy 5, 2,5 tysiąca.
Ja zapłacę 5 rolnikom za te badania, niech zrobią. Jeżeli będzie 0,0 u nich, zwracam koszty tego badania. A jeżeli będzie przekroczona norma glifosatu, wpłacacie po 5000 na onkologię dla dzieciaków. Pozdrawiam. Uwierzcie mi, ja nie będę tego ciągnął dalej. Po prostu zamilcz i pracuj. Szczęść Boże wam w te żniwa, bo macie ciężką, ciężką pogodę, ciężką sytuację. Ja rolników szanuję, prawdziwych rolników szanuję. Taki, który jeszcze, tak jak ty jesteś młody, może w tej szkole ci nie wytłumaczyli. Może cię uczyli tak jak tych lekarzy teraz, że trzeba wpieprzać kurwa tabletki, żeby być zdrowym. Tak samo może i ciebie nauczyli, że trzeba lać kurwa, żeby mieć. Ale prawda jest inna. Popytaj się starszych rolników, o czym ja z tobą rozmawiam i z wami. Jeszcze jedno, panie, jak będzie wojna i nie będziesz miał dostępu do tej chemii, żeby spryskać, to jak ci te zboże urośnie? Powiedz mi, jak ci te zboże urośnie? Skoro ono jest teraz tak zmienione ma DNA, że musi dostać oprysk na szkodniki, na to wszystko, żeby jakoś wytrwało. Dawniej zboże jakoś było, zawsze był plon. Zawsze był plon. Większy, mniejszy, ale zawsze był. I mówisz, że będzie mniejszy. Panie, jedź do pana Krzysztofa Tołwińskiego, a kup kilo mąki w Biedronce. To zobaczysz cenę. Lepiej mniej, a zdrowiej i drożej. Bo niestety zdrowe jest droższe. A wełna? No wełna niestety. Pieprza w Biedronce, a później co chwilę widzę na Facebooku zdjęcie chorego dziecka. I się pomaga. Pozdrawiam.
Na końcu pamiętaj o polubieniu, udostępnieniu i skomentowaniu materiału, a pomożesz mi w rozwoju. Dzięki.